<clears throat> Cześć siemanko, z tej strony Vinetu, a to jest taki filmik z CS-a. Chcę wam zaprezentować mapę. Oczywiście mapa leci w tle, chcę do was coś popierniczyć, tak? Zostałem okradziony na CS-ie. <laughs> No, EQ warte jest 50 euro, a trochę mnie to zabolało. Gościu został już zbanowany i wszystko, no nic nie odzyskałem i nie odzyskam, bo z tym to jest jedno wielkie bagno, jedno wielkie gówno i mają w dupie wszystko. I z mojego komputera poszło 24 ataki na moich znajomych. Z mojego komputera. Za co przepraszam was wszystkich, że jest wszystko pod kontrolą, już zrobiłem skana wirusów, wszystko dałem do kwarantanny i usunąłem po prostu. No i co, będę musiał zaś wyjebać kasy sporo, żeby sobie te skiny od nowa jeszcze raz kupić, ale teraz poznałem paru ludzi, jednego kebaba Turka, kebab Turek z Turcji. Odzyskałem, to znaczy nie odzyskałem, przekazał mi z 15 skinów. Tam była AK-47 Safari, M4 jakaś, M4 1S, pulsy jakieś, no takie wiecie, no nie, jak nie brałem od nich, bo było mi głupi po prostu. Jak widzicie, to jest mapa Kowloon, Kowloon, jakoś tak się to czyta. Jest to mapa, która wyszła 28 bodajże stycznia, chyba 28, jeżeli się mylę, to proszę mnie poprawić w komentarzach. Mapa jest bardzo świetna, ale słaba, słaba, za dużo na niej rzeczy po prostu sprzęty nie wyrabiają. Po prostu za dobrze zmodyfikowana grafika. Ale powiem wam, że gra się świetnie, macie to w 1080p Full HD, w 60 klatkach. To wam tam poleci jeszcze parę minut. Ja się z wami żegnam. Na razie, trzymajcie się, do zobaczenia. Hejos.